Bogotá, hace frío en Bogotá ahora. Mejor aquí ahora. Salud. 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 Słuchajcie fajne, no, ale tak jest to tylko w Kolumbii, za, za taką cenę. Słuchajcie, 22 piętro Zapraszam na tarasik. To jest bajka. No i za 30 punktów plus minus możecie się tutaj zatrzymać. Na bajka. Jak dzisiaj trzy osoby byście zatrzymali, ktoś może spać w salonie, to będzie jeszcze taniej. Chciałem tylko powiedzieć. zdrówko. widok mówi sam ze siebie. Zobaczcie jaki, jaki widok 44 piętro. Idziemy idziemy na jedzonko. Na jedzonko. o i my to <laughs> Proszę, za 20 zł taki, taki stek z sałatką. Bajka, no to jest bajka. Piesek by chciał, oblizuje się tutaj. Eperok, también tam więcej? poquito Pero.

Polaco. Polaco, sí. Pero es como. como. como una mezcla como. como español. No, o... parecido más que, que Rusia. A ruso? Sí. Así. Sí. Muy difícil el idioma. Es muy difícil. ¿no? ¿Cómo se dice buenas noches en polaco? En polaco, buenas noches se dice eh, dobre Wieczór Dobre viecho. Dobre Oh, dobrano. Dobrano. Uh -huh. Dependiente. Bueno, mira, aquí se Si tú dices para. Aquí y cruzan ahí. Kwanto Questa? To jest bardzo słone, co? Nie da się tego zjeść. I skasował cię 20? 20 pesos No rzeczywiście nie da się tego zjeść, to jest bardzo słone. Trzeba popijać kolom Jan Paweł II Proszę Polski Akcent Cartagena Santo Padre Juan Pablo II Nasz ojciec święty. Proszę bardzo. Karta Kiedy jest ona foty dokon Pablo II Za dwa piwa w Kolumbii zapłaciłem 39 zł. Szymon zapłacił chyba za ile? 100 zł? Nie, 33, no to, 23, to jest okej. Okay. Tak? No to tak samo, bo, koled, 30, bo, bo piwo wychodzi na jakieś 15, Nie, tutaj wyszło prawie 20 zł za jedno piwo. Tak na Kolumbię to bardzo dużo. Dziś się ma Fuerte Polanocze? Nie wiem, tą piosenkę słuchajcie. ¿todo bien? Bien, gracias. Soy de Polonia. ¿Dónde? Polonia. ¿Cómo le digo en Polonia? Vacaciones. ¿Cómo? Yo estoy en vacaciones. gusto? Jorge, en Canal de Martín Varela. Martín Varela, en Canal de conocerte. Soy de Polonia. Yo oh, soy de Bogotá, Colombia. Tengo hotel en Bogotá, Colombia. No, no, yo estuve en otro. Cuando quiera ir, Black Tower, cuando quiera ir. Gracias, gracias. Con gusto. Cartagena nocą jest przepiękna. Za mną pomnik Pedro Heredia, założyciela Cartageny. XVII wiek. Hiszpanie podbijają tereny Kolumbii dzisiejszej. Pedro Heredia prowadzi wyprawę do Eldorado. Zostaje w Kolumbii. I tak to się zaczęło. Słuchajcie. Poszukiwaniu złota. Dla mnie Cartagena to jest taka amerykańsko-południowa Praga. Architektura jest przepiękna po prostu. Szczególnie nocą. Atmosfera jest super. Jesteśmy na jednym z największych historii świata murów obronnych. Zostały one wybudowane, aby chronić Cartagenę. Przed najazdami piratów, a także Brytyjczyków. Zdały swój egzamin. Broniły miasta wzorowo. Zachowały się w jakichś 80% do dzisiaj, co znaczy, że zostały zbudowane z dobrej konstrukcji, z dobrych materiałów. Ktokolwiek to budował, zrobił dobrą robotę. mnie to wygląda w nocy, możemy się przejść tymi murami, po przechadzać się, naprawdę te ścieżki są długie. Fajnie sobie zrobić taki spacer w nocy, jak jest już ciemno, iść sobie wzdłuż tych murów. Kapitalna, kapitalna sprawa. Codziennością w Kartagenie jest uliczny handel kokainą, który nie zawsze uchodzi na sucho. Seis días. Ah, pero bueno, rico. ¿Cómo le ha parecido? Si, yo yo quiero ir a Medellín property de mi vuelo. Ah, a Medellín. Sí, si, demasiado fiestas. <laughs> ah, pero váyame y pa que vea lo lindo que es Medellín, ¿no? A que me iríse na Moray me Sí, yo estuve hace dos años. ¿no? Mí, es muy bonito. Es sí, muy bonito. Cada persona dice que Medellín es mejor que Cartagena. Lo más que mire, lo más que Medellín tiene, que Medellín es una ciudad muy culta, o sea, tiene mucha cultura. La gente es muy educada. Sí. La gente es amable. ¿Ustedes son de Cartagena? No. ¿Cartagena? ¿Nacimiento? No, Medellín. Ah, Medellín. Medellín, pero llevo ya... Llevo ya 30, 30 años viviendo aquí en Cartagena. 30 años viviendo aquí en Cartagena. Oh, ok, pero yo soy, soy de Medellín. ¿Y cuándo cuando, cuando usted ha eh, cambiado en, eh, en Cartagena? O sea, yo llegué aquí a Cartagena cuando yo tenía 10 años. Oh, 10 años. padres. Sí, cuando tenía 10 años llegué aquí a Cartagena. Tengo 45 años. Llevo 35 años mm. viviendo acá en Cartagena. de dónde viene? Soy de Polonia. ¿De Polonia? Mhm. es muy bonito, ¿no? Sí, pero hace frío. ¿Hay ah, es muy frío? Mm. O sea, que por allá se ve harta la nieve, ¿cierto? Sí, y precios en, en tiendas son mismo en Medellín y en Cartagena o en Cartagena es más, eh, más caro? No, Cartagena es más caro. Más caro, ¿sí? Z całego kraju turystycznego w Kolumbii z całego kraju turystycznego w Kolumbii najmocniejszy jest w Cartagena w całym kraju w jedzeniu, w serwisie w wodzie, w światłowie wszystko co używa się w Cartagena jest najmocniejsze to właśnie tutaj z tej przystani wieczorem wypływają motorówki na wycieczkę zabierają turystów przez dwie godziny Taką motorówką, to jest kapitalna sprawa. Taka wycieczka jest niedroga, 50, 50 zł na polskie jakieś nie wiem, 12 dolarów. Super to, super to wygląda. Gra muzyczka przez dwie godziny, pijecie sobie alkohol, musicie mieć swój alkohol. Potem biorą was na dyskotekę. Nie ma żadnych przesiadek, wysiadek w, w jakichś miejscach różnych. Także no, to jest kapitalna sprawa. Polecam. Jak wiecie Kolumbia słynie z najlepszej kawy na świecie. Tutaj fajnie takie takie tanie kawy się można napić. Una cafe con leche, por favor. Tania, dobra. Polecam. I kia jest la vida en Cartagena, ahora? La vida en Cartagena para vivir. Es duro o...? Bueno, depende de vaya a vivir. Ok. Depende. Él vive feliz, tranquilo. Aquí uh -huh. es un poquito más costoso, uh -huh. porque es turístico. Uh -huh. Pero aquí hay sitios buenos, tiene mangas, mira la popa, uh -huh. la concesión, el recreo, bueno, pero barrios buenos. Tiene, tiene muy buen, mucho buen ¿Y cuánto cuesta, si yo trabajo en, en, en Cartagena, cuánto cuesta para alquilar un apartamento pequeño, con una habitación? Sí. En la temporada alta no lo alquilan porque le cobran un cojo, no hay No en centro, pero lejos de centro. No, lo juego si en 500. Do, ¿200 dólares? Menos, menos, menos. Menos que 200, sí. Eh? Claro. Entonces, menos, cien, ¿150 dólares? por ahí más o menos. ¿Sí? Sí. Pero en centro, muy caro, ¿eh? No, en centro, es muy costoso, claro. Puede ser que 600 se, se dólares o, imagen, o más, que eso, ¿sí? Mucho, mucho, mucho dinero. Sí. Bueno, el que tiene, no hay problema. Pero mm. el que viene a vivirlo, le da duro. Sí, es verdad. Sí. ¿Y cuánto y... gente gana aquí, minimum? mínimo? Mínimo que algo un millón, millón, 20, millón 16, 18, un millón, 16, un millón. Oh, ¿Y cuánto es en dólares? ¿Millones? ¿Millones de 200 dólares, sí? Más o menos. Más o menos, sí. Sí, 200 dólares. ¿Y ustedes son de Cartagena? De Turbaco Bolívar. Turbaco es el primer municipio. Muy buen barrio. Okay. ¿Lejos de Cartagena? A no, media hora. A ah, media hora. A media hora. Ah, A media, ah, media hora. Y generalmente... Colombia i Cartagena, cambi ha Cambiado so, uh, uh, después despoj Covid, to no? Todo ha cambiado, ¿no? Por eso, uh, precio es más caro. O... Sí, no, más caro. Nada, están devolviendo. Y para taxista es más, más dura ahora. Con Covid, por mucho taxi, carro particular. Como siempre, se levanta la comida. Como siempre, ¿no? Mhm, a jest mi Proste objaśnienie: 50 mil pesos to jest tak około 50 zł plus minus 20 mil pesos, 20 000 zł, 2 mil pesos, 2, 000 zł, 2 000 zł, 10 mil pesos, 10 000 zł. Oczywiście plus minus, w zależności od kursu waluty, ale tak najłatwiej zapamiętać, że się nie będzie mieszać i tyle. No. Takie są tu ceny: Bandeja Paisa 30 zł. No gracias. Czekamy na sławną kolumbijską potrawę bandeja paisa. Jest przepyszna, tu, tłusty posiłek, ale, ale jest naprawdę warto. Tam jest jajko, kiełbaska, stek, fasola. Taka, taka ciekawostka, ta pandecha paisa w Kartachenie podobno nie smakuje tak dobrze jak w Medellin. Mój kolega z Miami, Kolumbijczyk, był, mówił mi, że jest zupełnie inny rodzaj fasoli tutaj. Pewnie my z Europy tego nie odczujemy, no, ale warto też na to zwrócić uwagę. Zawsze podają to piwko w, w restauracjach z taką chusteczką na górze. Po... Wszyscy z tego i tak to wcierają? Ludzie normalnie dopiero. Nie, zjada na formie jakiejś dezinfekcji. Prawdopodobnie, bo tutaj widzimy, że jest trochę brudne. Mm -hmm. Puedes escribir qué tenemos aquí. Entonces eso. Eso aguacate, esto es chicharrón, esto es chorizo, esto es huevo, carne molida, arroz blanco, patacones, arepa y ya vengo por el frijol. Esos patacones, sí. Sí, patacones. ¿Y qué es eso, patacones? Patacones es arroz. Costado. ¿Y qué es dentro eso? Eh, no, eso es una, como un vegetal que lo aplastan y lo fritan. Ah, con patatas, de patatas. Ah, ok. ¿Y el nombre de eso? Esto es chicharrón. Chicharrón. Eso es de cerdo, de ¿sí? Cerdo. De cerdo. ¿sí? El aguacate es como es una ensalada, el chorizo, uh -huh. el huevito frito, eh, arepita esa. Y arepitas aquí. ¿Y eso? Esto es carne molida. Uh -huh. I do dónde tenemos uh, eso? Es falta oj. Uh -huh. Uh -huh. To jest Gracias. Bandeja paisa. Mamy tutaj, tak jak nam tutaj ten uh, miły kelner objaśnił uh, Awokado Taka golonka ze świni, kiełbaska, uh, arepas, jajko o i przyszła też fasolka, która... właśnie tego brakowało, fasolki. z gracias. Bardzo dobre bardzo, bardzo dobre jedzenie, bardzo dobra potrawa. Polecam, bo już to wcześniej wiele razy jadłem. Zawsze musicie szukać restauracji jak z dala od centrum, z dala od centrum turystycznego, gdzie jest wiele turystów. Najlepiej jeść z lokalnymi osobami miejscowymi wtedy jest najtaniej i zazwyczaj też nas najsmaczniej Cena 68 zł 68 tysięcy pesos 68 tysięcy pesos Czyli po 6,5 funta na, na głowę to, to jest bajka za taki obiad 30 30 parę złotych w niektórych tych restauracjach możemy płacić kartą Tylko taki jeden minus, że musieliśmy czekać na sygnał lepszy, ale zazwyczaj no, w większości jednak pesos. Pesos, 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 albo nawet dolary odrzucają. Pesos, głównie pesos. A co hora tu terminazor? Alas, 4. Alas, 4. Idę dąde, de después dąde, was? Do A mi tu Kaza? Y tú me dijo que tú trabajas en nuestro restaurante también, ¿sí? Sí, oh, okay. ¿Y cuántas horas haces a semana? Ayer hago cuatro horas. Pero hace, per semana. Eh, ¿40? Sí. ¿40 horas? ¿Cuánto, cuánto ganas aquí? Eh, ganó 37. 20, 27. 27 oh, mil pesos, Adi, per día. Okay. No mucho, ¿no? ¿Y qué ¿Puedes me explicar por qué tú me dices que gente de Venezuela gana menos que gente de, de Colombia? Por no tener los papeles eh, en regla. Uh -huh. Por no tener los papeles en regla. Okay. Porque no soy colombiano. No tengo papeles colombianos ni no, papeles chilenos. Es muy raro que en un país que Colombia gente de Venezuela a otro país, gana menos. Yo pienso que, que cada persona que vive en el mismo país debe ganar mismo dinero. Es no justo, pienso. No, pero. No estoy ilegalizado, no, o sea, ya soy por qué tengo... Es muy raro, ¿sabes? ¿Y a pensión? ¿Qué tienes? Eh, que tienes eh, ¿Pagas.? Eh, ¿Pagas? Eh, ¿Pagas? Yo, yo. ¿Para salud también todo? No, la salud no tengo. No, pero. A bueno. ver. Ok. okay. Pero un, día, un día tú eres viejo, ¿sí? En 30 o 40 años. Y debes tener una pensión. ¿Y puedes tener pensión cuando tú trabajas en No, acá no, porque si sí, a tu papá sala sí, pero. No, no todavía no, no puedo tener no, puede, no puedes tener. Muy raro. No, no bueno. ¿Y cuánto tiempo debes, debes eh, esperar para ganar más? Como. Cuando... ¿Ganar ser... que colombianos? Acá? Sí. Y acá esperaría como bueno, un año, puede ser el proceso. ¿Un año? Un año más. ¿Y debes, pero debes tener un pasaporte o de pasporte colombiano? pasaporte colombiano? Entonces un, un año tú puedes coger, coger un pasaporte colombiano. ¿Y hace cuánto tiempo tú vives aquí? Tres no, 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 no. años. Tres años. Entonces a, después de cuatro años puedes tener un pasaporte Ah, bueno. ¿Y cuánto tú pagas eh, tu alquilar una, un apartamento? ¿Cuánto? ¿Cuánto es en dólares? 50 dólares para apartamento solo y tú no vives si vives solo con cocina y con baño es en cartagena pero lejos del centro y, y solo 50 dólares es muy muy barato no sí, claro porque son barrios un barrio peligroso I bez solo. I masz jedną habilitację, jedną umbania i 50 dolarów. To jest mój błąd, smutno będzie stąd wyjeżdżać, co? Naprawdę, tu są takie widoki piękne. Tu są moje najlepsze wakacje życiu, stary. Oh. I że tak można wypawić. Oh. Jako single jeste, no <laughs> Jako singa. Proszę. Умешко выходил на наш бассейн, пейс, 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 пейс,